Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Z nami jest Andrzej Grzebyk przed galą KSW 82. Andrzeju, miło Ciebie widzieć, dawno się nie widzieliśmy.
Siema, siema, no mi również jest miło i fajnie, że jesteś i co, no to działamy.
Tak jest. Pomyślałam sobie, że skoro cię wczoraj wszyscy tak przewertowali podczas Media Dayu, to dzisiaj zrobimy taką trochę inną formułę. Ostatnio modne są pytania tak czy nie, więc przygotowałam dla ciebie 10 pytań, ale nie hamuj się, jeżeli chcesz powiedzieć tak lub nie i dodać do tego komentarz, to byłoby super śmiało, nie? Dobra. Mieścisz mi się pięknie w kadrze, to lecimy. Pierwsze pytanie. Przerwanie w walce Bartosiński versus Szczepaniak było za szybkie, tak czy nie?
Nie.
<laughs> Pięknie. Bartosiński straci pas do końca roku.
Tak.
Jestem najlepszym półśrednim w Polsce.
Nie.
A kto jest?
Dużo jest zawodników, więc nie chciałbym mówić. Ja ostatnio jestem po nie najlepszej fali wznoszącej. Na obecną chwilę kategoria półśrednia w Polsce. Kurczę, aż to nie będę mówił kto, ale mówię, no trzeba to przeanalizować, ale na pewno ja nie będę się wybiegał do przodu.
Okej. Przepraszam, włażą nam przed kamerą jak... <laughs> O Jezu, owieczki. Szpilka wygra z Pudzianem na Narodowym.
Nie.
Czy Jan Błachowicz odzyska pas UFC?
Tak.
Czy Mateusz Gamrot zostanie mistrzem UFC?
Oczywiście, że tak.
Pięknie. Byłem bliski zakończenia kariery sportowej.
Tak.
Auć. Czy Roberto Soldic popełnił błąd, idąc do One Championship?
Nie.
Chcesz coś więcej powiedzieć?
Nie no, bo tutaj zrobił robotę, zrobił to, co zrobił, zrobił dwa pasy, wykosił trochę nasze dywizje, no nie było mi dane z nim się spotkać, ale zrobił bardzo dobry ruch, no jak mnie patrząc tutaj robił fajną, świetną robotę, ale no chłopak też chce się gdzieś tam pewnie rozwijać, sprawdzać, no i może jeszcze mu tam nie jakoś nie idzie za dobrze, ale rok był dobry, no ale co z tego wyniku na razie jeszcze nie skreślajmy go, jeszcze wszystko przed nim. Mówię, no są wypadki, przypadki, są te momenty gorsze w karierze, no i myślę, że się odrodzi, jeszcze pokaże, na co go stać.
Pięknie. Moje dziecko też będzie trenować MMA.
Nie.
Jestem najprzystojniejszym zawodnikiem MMA w Polsce.
Tak.
<laughs> Dziękuję ci serdecznie, Andrzej. Miło cię zobaczyć. Do zobaczenia na gali.
Dziękuję i pozdrawiam was serdecznie.